Ludzie zaczynają właśnie, nim skończy. Tego szukałam. Amber. Co to jest amber? Bursztyn. Myślałam, że nie znajdę, jednak znalazłam. Tutaj zobaczcie, jakie są ceny tego bursztynu. trzydzieści dolarów. No oczywiście, no bursztyn nasz, bez porównania, nie jest taki jak nasz polski, ale jednak jest. Więc tego szukałam, jeszcze się śmiałam do męża, mówię, ciekawe, czy znajdziemy tutaj bursztyn. Tak, znaleźliśmy. Tu można sobie kupić właśnie na sztuki kamienie, właśnie to jest po dziesięć dolarów, bez względu jaki kamień chcecie. Było, bardzo mnie interesowało, mówię, po co ta woda tutaj jest? Dlatego, że jak polejecie te kamienie wodą, to one nabierają całkiem innego, innego koloru, mają całkiem inną kolorystykę, więc jak se spsikacie troszeczkę wodą, wtedy ten kamień nabiera innej, innego wyglądu. No fajne. Na początku mówię, matko, po co ta woda? Wszędzie ta woda, mam ją myć te kamienie, czy co? Nie, nie, nie. To wszystko jest zrobione pod klienta i tu macie właśnie sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, czterdzieści dolarów, dziesięć dolarów, sto dolarów. Tyle kosztują właśnie te kamienie. To taka mała ciekawostka.